Witajcie kochani, dzisiaj mamy propozycję dla Was takiej zabawy, gry, dzięki której będziemy rozciągać dzisiaj nasze mięśnie, bo oprócz tego, żeby je wzmacniać, musimy je prawidłowo też umieć rozciągać. Także zapraszamy. Do naszej gry będą potrzebne takie karty, które dostaniecie je w załączniku i także kostka do gry. Jest to jakby kontynuacja naszej gry, zabawy z kostką, która była poprzednio nagrywana. I może jakiś koc, karimata, tak żeby Wam się też wygodnie ćwiczyło. Zapraszam. Kochani, zasady gry są następujące. Mamy karty, na każdej z tych kart są po dwa ćwiczenia, które zostały przedstawione Wam przez Alana na poprzednich slajdach. A Borysek ma kostkę. Proszę rzucić kostką, Borysku. Ile tam mamy oczek?
Jeden.
Jeden. Teraz szukamy karty, gdzie jest jedno oczko z kostki, tak? I na każdej z tych kart, zobaczcie, są po dwa y, ćwiczenia, które możecie wykonać. I teraz, moi drodzy, możecie wykonać to samo, samodzielnie, czyli kulać kostką i samemu wybierać sobie, e, które ćwiczenie chcemy wykonać, albo zaprosić kogoś, jakiegoś towarzysza, czy to rodzeństwo, czy, czy rodziców, żeby z Wami zagrali w tą grę. Także zapraszamy. Dobrze, my zaprosiliśmy do naszej zabawy jeszcze Alana. To proszę bardzo. Pierwszy, kto rzuca kostką? No to proszę.
Trzy. Sprawdzamy, co jest w trójeczce i każdy sobie wybiera po jednym ćwiczeniu. Borysek ma ten, a Alan? No to szybciutko pokazujemy. Ciekawe, jak wam to wyjdzie. O, Borys już ma super. A Alan pamięta, co tam było? Tak jest, dobrze. Okej, teraz Alan. Proszę bardzo, kostka. Ciekawe, ile oczek będzie. Trzy już było, to jeszcze raz. Jeden jeszcze nie było. Proszę, Borysku, wybierz sobie. Dobrze, i zaraz sprawdzimy, czy potraficie tak zrobić. <laughs> Borys, a Alan? Świeca, bardzo dobrze. <laughs> I ostatni przykład zrobimy. Jaka tam jest liczba oczek?
Sześć.
Sześć. Sprawdzamy, co jest.
Na szóstce jest najlepsza.
Szóstka jest najlepsza.
Poczekaj, ty, ty, ty.
Ty ten, dobrze, to Alanek.
O, to będzie trudne.
Ale nie dasz sobie radę.
Na pewno.
Na pewno. Tak. Alan już ma, tak. I rączki do góry. Spróbuj jeszcze raz. Trzymaj, trzymaj pozycję, trzymaj. I rączki, staraj się rączki dać do góry. <laughs> Kochani, mam nadzieję, że zabawa Wam się będzie podobała. Pamiętajcie, porozciągajcie się porządnie, bo to też jest bardzo ważne. Trzymajcie się i do zobaczenia znowu.